Czy wyobrażacie sobie sytuację, że w Polsce ktoś dostaje zakaz kandydowania na prezydenta, zanim sąd wyda ostateczny wyrok? We Francji właśnie się to wydarzyło. Marine Le Pen, liderka opozycji i faworytka wyborów, została skazana, a ten zakaz nałożono na nią od razu, mimo że może się jeszcze odwołać. Brzmi jak polityczna ustawka? Może tak być, ale zanim wyciągniemy wnioski, zobaczmy, co dokładnie się wydarzyło i jak bardzo może to zmienić Francję. A poza tym przeniesiemy się do Polski, gdzie Trzaskowski zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. I zrobił to pierwszego kwietnia. Przypadek? Zaczynamy! Marine Le Pen, liderka Zgromadzenia Narodowego, została trzydziestego pierwszego marca nieprawomocnie skazana przez paryski sąd za defraudację funduszy Unii Europejskiej. I teraz trzymajcie się mocno, bo wyrok jest naprawdę surowy. Cztery lata więzienia, w tym dwa w zawieszeniu i dwa lata z bransoletą na nodze, plus grzywna sto tysięcy euro. Brzmi poważnie? A to dopiero początek, bo najbardziej kontrowersyjne jest to, że dostała zakaz pełnienia funkcji publicznych, czytaj kandydowania na urząd prezydenta. To cholernie istotne, bo Le Pen nie będzie mogła startować w wyborach w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, choć no wciąż przysługuje jej apelacja od tego wyroku. Dobra, ale co tak naprawdę jej zarzucono? Krótko mówiąc, według sądu jej partia miała płacić ludziom za pracę w Parlamencie Europejskim, choć tak naprawdę pracowali dla partii we Francji. Brzmi jak typowy polityczny przekręt? Może i tak, ale teraz ciekawostka. Inne partie, w tym obecnego premiera Francji, miały podobne zarzuty i nic. Uniewinniono ich. Więc czemu Le Pen potraktowano tak surowo?
Nie wiem, choć się domyślam.
No bo zobaczcie, jak to wygląda. Faworytka w sondażach, groźna dla establishmentu, eurosceptyk, więc mógł się narodzić pomysł, by ją wyeliminować przed wyborami. Brzmi podobnie do wariantu rumuńskiego? Czyli mamy sytuację, w której Le Pen nie może kandydować, chociaż jeszcze formalnie nie została skazana prawomocnie. Wyobraźcie sobie, że ktoś idzie do więzienia, zanim rozpatrzą jego apelację. Brzmi jak absurd? No właśnie to się dzieje. I teraz jeszcze wisienka na torcie. Ta decyzja została umożliwiona przez orzeczenie Rady Konstytucyjnej z dwudziestego ósmego marca. Dziwnym przypadkiem, trzy dni przed ogłoszeniem wyroku. Kto stoi na jej czele? Bliski współpracownik Macrona, były członek jego partii. To wszystko prowadzi do jednego, kluczowego pytania. Czy mamy do czynienia z bezstronnym wyrokiem, czy może z politycznym ciosem wymierzonym w największego przeciwnika establishmentu we Francji? Co ciekawe, w ostatnich latach widzieliśmy podobne historie. Brazylia, Rumunia, teraz Francja. Sędziowie po prostu eliminują popularnych kandydatów, a później wszyscy dziwią się, skąd ta radykalizacja i spadek zaufania do instytucji. No dobra, ale co to oznacza dla francuskiej polityki? Po pierwsze, ogromne zamieszanie. Wykluczenie Le Pen z wyborów może sprawić, że jej elektorat jeszcze bardziej się zjednoczy. Jak wiemy, po unieważnieniu wyborów prezydenckich w Rumunii poparcie Georgescu poszybowało do ponad pięćdziesiąt procent. Może i nie będzie mogła startować, ale pewnie wystawią Jordana Bardellę, który już teraz cieszy się ogromną popularnością. No ale umówmy się, Le Pen to marka sama w sobie. Jej nazwisko przyciąga tłumy, a Bardella, choć obiecujący, niekoniecznie musi przekonać do siebie większość. Niezależnie od tego, czy ktoś lubi Le Pen, czy nie, Jedno jest pewne, tego typu ruchy tylko pogłębiają nieufność obywateli do państwa. Już teraz ponad sześćdziesiąt procent Francuzów nie wierzy, że sądy są niezależne od polityków. A po tej sprawie można się spodziewać, że będzie tylko gorzej. Ale dobra, zostawmy już Francję. U nas też jest ciekawie za sprawą Rafała Trzaskowskiego. Ale Trzaskowski zrobił coś, czego w sumie nikt się nie spodziewał. Postanowił skonfrontować się z dziennikarzami w dwugodzinnej sesji pytań i odpowiedzi. Na pierwszy rzut oka wygląda to na świetny pomysł. Pokazanie, że jest się otwartym, transparentnym, nie boi się trudnych pytań, a co więcej, nieźle wbija się szpilę Mentzenowi i Nawrockiemu, którzy nie robili takich sesji. Ale czy to na pewno zadziałało tak, jak tego chciał? Bardzo istotna uwaga i miejcie ją na względzie. Sesja odbyła się pierwszego kwietnia, w Prima Aprilis. I teraz najlepsze. Trzaskowski co chwilę o tym przypominał dziennikarzom. Można to usłyszeć na przykład tutaj,
Przejęzyczenie, panie redaktorze. Cieszę się, że się pan cieszy prima aprilis.
tutaj,
Panie redaktorze, no przecież pan zaczął od prima aprilisu, no naprawdę, no.
tutaj
Widzę, że pan rozbawiłam.
Prawo, Sprawiedliwość, to jest prima aprilis, pani mówi.
Cieszę się, ale naprawdę się cieszę. Bardzo.
i tutaj.
Pani redaktor, no rozbawiła nas pani wszystkich na prima aprilis, że
Sprytne, prawda? Dziennikarze pytali o wszystko. Aborcję, gospodarkę, politykę międzynarodową. I tu zaczęły się schody, bo o ile Trzaskowski radził sobie z luzem i dystansem, to w kluczowych kwestiach zabrakło mu konkretów. Szczególnie było to widać przy pytaniu o mur na granicy z Białorusią, czy pytanie o demokrację walczącą. Czy Trzaskowski wygrał tym ruchem? Trudno powiedzieć. Z jednej strony pokazał, że nie boi się wyzwań, z drugiej liczba memów i shortów latających po sieci jest ogromna, a jego wymijające odpowiedzi mogą pogłębić wizerunek salonowego polityka. No ale odważył się zrobić ten ryzykowny krok i na pewno będzie tym grzał do rozstrzygnięcia w drugiej turze wyborów, że on to zrobił, a jego konkurenci się bali. A jeśli chcesz widzieć częściej moje materiały, kliknij przycisk subskrybuj. Do tysiąca już naprawdę niewiele brakuje.